Czy smażenie jest zdrowe? Czy możemy zajadać się bezkarnie smażonymi potrawami bez uszczerbku na zdrowiu? Na to pytanie oraz na wiele innych związanych ze smażeniem odpowiem Wam w tym filmie. Odkryję również prawdę na temat smażenia, bowiem krąży wiele różnych mitów, wiele niedopowiedzeń w tej kwestii. I nie chodzi mi tutaj o rodzaj używanego tłuszczu do smażenia. O nie, chodzi mi o sam proces obróbki cieplnej, a smażenie jest jedną z najgorszych metod. Na początku naszej ludzkiej egzystencji nie przewidziano, że będziemy poddawać obróbce cieplnej jakiekolwiek pokarmy. Jesteśmy stworzeni do tego, aby jeść na surowo, bowiem surowe pokarmy zawierają najwięcej cennych dla nas substancji. Obróbka cieplna pozbawia pokarmów tychże substancji. I gdyby taki człowiek sprzed dawien dawna spożył jakąś taką obecnie przygotowywaną potrawę, na przykład pizzę, no to nie wiem, czy w ogóle by przeżył. Jednak w czasie ewolucji dostosowaliśmy się do spożywania takich potraw, co niestety dobre nie jest ani zdrowe dla nas. Skąd taki wysyp chorób cywilizacyjnych i wszelakich problemów, a szczególnie właśnie z układem pokarmowym, na przykład zespół jelita drażliwego, czy inne dolegliwości związane z układem pokarmowym, choćby SIBO. To wszystko jest kwestia obecnej żywności i obecnego modelu żywienia. Jeżeli komuś się powie, żeby jadł surowo, no to patrzy na nas jak na wariata, nieprawdaż? No, szalone pomysły, jakże na surowo? Przecież surowe warzywa są niezdrowe, powodują boleści, powodują wzdęcia. No ja nie mogę jeść surowych warzyw. Ja w swojej pracy dietetyka zbyt często spotykam się właśnie z tak niestety schorowanymi układami pokarmowymi, że ludzie nie mogą jeść surowych warzyw, nie mogą jeść surowych owoców. Jest to przerażające. A wszak to są pokarmy, którymi powinniśmy się żywić, bo kiedyś tak dawno, dawno temu się żywiliśmy. Dlatego pamiętajcie, żeby jak najwięcej surowej żywności znajdowało się w waszym menu. A jeżeli macie z tym problem, to powoli, małymi kroczkami dostosowujcie swoje układy pokarmowe właśnie do surowej żywności. To jest niezwykle ważne. I nie ma wytłumaczenia, że to mi szkodzi, bo to jest po prostu łatwizna moim zdaniem. Powolutku, małymi kroczkami należy tę żywność surową wdrażać. Ale przechodzę do sedna. Dlaczego to smażenie jest takie niezdrowe?
I dlaczego powinniśmy wyrzekać się przede wszystkim smażenia? Choć nie chodzi tu tylko o smażenie, ale grillowanie czy pieczenie również nie jest niczym zdrowym. Dokładnie, piekąc chleb też nie jest to niczym dobrym. Owszem, od czasu do czasu i niewielkie ilości tego chleba możemy spożyć, ale uwaga, tylko i wyłącznie chleba przygotowywanego samodzielnie, a najlepiej jeszcze z jakichś przefermentowanych ziaren. Tutaj u mnie jest taki przepis na chleb z kaszy gryczanej, z białej kaszy gryczanej niepalonej, która ulega fermentacji i jest to naturalna fermentacja i od czasu do czasu na taki chlebek można sobie pozwolić. Oczywiście nie może być on podstawą diety, ale gdzieś tam kromeczkę dwie dziennie można sobie zjeść. W ogóle nie polecam kupnych chlebów. Niestety nie jesteśmy pewni, co tam w tych kupnych chlebach się znajduje. A po ostatnich doświadczeniach, no nie radziłabym w ogóle kupować jakichkolwiek mącznych produktów, ani mąk niewiadomego pochodzenia. Absolutnie nie. No bo możemy się nabawić nie lada problemów zdrowotnych. Zdecydowanie lepiej odstawić w ogóle takie produkty. Ja akurat mam dojście do dobrej, ekologicznej kaszy gryczanej i z takiej sobie robię chlebek. Ale możecie poszukać. I nie pytajcie mnie, żebym podawała źródło, bo nie będę podawać. Taką kaszę można sobie znaleźć. Jest wiele informacji na ten temat. Ja nikogo tutaj reklamować nie będę. Zatem dlaczego to nieszczęsne smażenie jest takie niedobre? Otóż w żywności występują takie składniki jak tłuszcze, węglowodany, białka i różne inne. I gdy taka żywność zostaje poddana działaniu wysokiej temperatury, czyli smażeniu, pieczeniu, grillowaniu, prażeniu, tostowaniu, zachodzi w niej szereg skomplikowanych zmian chemicznych. Jest to tak zwana reakcja Maillarda, podczas której powstaje trujący akrylamid. Czym zatem jest ten tajemniczy i strasznie brzmiący akrylamid? To związek wykazujący działanie neurotoksyczne oraz rakotwórcze. Oprócz akrylamidu efektem reakcji Maillarda jest wiele innych toksycznych związków wykazujących działanie prozapalne, na przykład melanoidyny. I nie chodzi tutaj wyłącznie o obróbkę mięsa, o nie, dotyczy to również warzyw, produktów mącznych, w tym i niestety chlebów, jak już wspomniałam. Wyobraźcie sobie taką kiełbaskę smażoną czy grillowaną. Każda sklepowa kiełbasa zawiera saletrę, która pod wpływem wysokiej temperatury przekształca się w tak zwane nitrozoaminy, niezwykle toksyczne substancje.
W przypadku grillowania kiełbaska otrzymuje dodatkowy zastrzyk nitrozoaminów z dymiącego węgla. Nitrozoaminy również działają prozapalnie i rakotwórczo. Takie potrawy mogą zaostrzać przebieg chorób autoimmunologicznych. Także odpowiedź jest jednoznaczna. Smażenie absolutnie nie jest zdrowe. Ale w jaki sposób to obejść? Jeżeli już musicie smażyć, róbcie to jak najkrócej. Starajcie się nie przysmażać, nie dodawać za każdym razem nowej porcji tłuszczu i nie smażyć absolutnie kilkakrotnie na tym samym tłuszczu, co często ma miejsce w barach w przypadku na przykład smażenia frytek. Kolejne pytanie pojawiające się przy zagadnieniu smażenia brzmi, który tłuszcz jest w tym celu najlepszy? I powiem tak, nie ma najlepszego tłuszczu do smażenia, bowiem najlepiej nie poddawać żadnego tłuszczu obróbce cieplnej. Ale jeżeli się uprzecie i musicie, to moim zdaniem najlepszy jest olej kokosowy, bowiem temperatura dymienia oleju kokosowego jest dosyć wysoka, więc na tym tłuszczu można smażyć. Mówię można, ja generalnie w ogóle nie polecam smażenia. Najlepiej, żebyście zrezygnowali całkowicie ze smażenia. Do niczego to nie jest potrzebne. Ja już od wielu lat unikam smażenia. Jeszcze kiedyś, tak 2 lata temu, robiłam sobie na przykład placki ziemniaczane czy placki z cukinii, ale obecnie już nawet tego nie robię. Są jeszcze przepisy na moim kanale na takie potrawy, no ale obecnie ja ich nie jadam. Kiedyś lubiłam sobie tak raz na pół roku takie placuszki usmażyć. Obecnie absolutnie zrezygnowałam z jakiegokolwiek smażenia. Ale pewnie zadacie mi pytanie, jaki sposób przyrządzania potraw jest najlepszy? No wszak czymś i jakoś musimy się żywić. Wiem, nie każdy jest w stanie przejść na zupełnie surową dietę. Ja również nie jestem w zupełności na 100% surowej diecie. Jeszcze jakieś zupki sobie tam ugotuję, jeszcze sobie coś tam podduszę, a że ogromną część mojej diety stanowią grzyby, no to je również poddaję obróbce cieplnej. A najbardziej lubię robić zupy grzybowe wszelkiego rodzaju. Kombinuję, a to ala flaczki z boczniaków, a to grzybowa z shiitake, a to opieńki, a to rydze. Ja mam mnóstwo grzybów. Na temat grzybów udostępniłam ostatnio kapitalny film o wartościach odżywczych i leczniczych grzybów, bo to jest naprawdę potęga. Ogromna potęga i jeżeli jeszcze nie oglądaliście tego filmu, no to szybciutko, szybciutko proszę obejrzyjcie, a zobaczycie, co tracicie unikając i nie jedząc grzybów.
Grzyby przez lata były niestety demonizowane i twierdzono, że nie mają żadnych wartości odżywczych. O jakże wprowadzono nas w błąd. W tym filmie, o którym wspominam, odczarowuję cudowne właściwości grzybów. Więc jest to naprawdę bardzo dobry materiał i koniecznie powinniście go zobaczyć, jeżeli oczywiście dbacie o swoje zdrowie i zdrowie swoich bliskich. No dobra, ale jaki zatem sposób przyrządzania potraw jest najlepszy, najzdrowszy? Pewną alternatywą jest delikatne zapiekanie w piekarniku w 80-90 stopniach. W takiej temperaturze nie wytwarza się aż taka duża ilość tych szkodliwych związków. Granicą jest temperatura 100 stopni Celsjusza. W sumie to nawet nie wiem, jak nazwać taki sposób przyrządzania potraw. Może pieczenie w niskiej temperaturze? A może Wy macie jakieś propozycje? Piszcie w komentarzach, a być może stworzymy nowy rodzaj i nową metodę przyrządzania potraw. Kolejnym sposobem jest gotowanie na wolnym ogniu. Ale uwaga, też nie tak, żeby ta woda wylewała się z garnka, żeby to wszystko buzowało. Nie na maksymalnej mocy. Lepiej, żeby to się gotowało dłużej, ale na bardzo, bardzo niewielkiej mocy. Wiem, że nie są to metody dla osób niecierpliwych, ale jeżeli chcecie być zdrowymi, no to niestety trzeba trochę tego czasu poświęcić. Zamiast smażenia można również rozważyć duszenie na wolnym ogniu z dodatkiem wody. Można również gotować na parze, z tym, że nie łudźcie się, że gotowanie na parze jest na przykład lepsze od gotowania na wolnym ogniu na niewysokiej temperaturze, bowiem para jest bardzo, bardzo gorąca i parą można się mocniej poparzyć niż samą wrzącą wodą. Więc te mity, że gotowanie na parze jest najlepsze, to są tylko i wyłącznie mity. Więc tutaj gotowanie na niewielkiej mocy zdecydowanie dyskredytuje gotowanie na parze. Takie jest moje zdanie. Oczywiście możecie mieć odmienne, ale przypomnijcie sobie, co Was bardziej poparzyło. Czy bardzo, bardzo gorąca para wodna, czy woda? Bo ja odpowiedź znam. Jeżeli natomiast nie potraficie sobie wyobrazić życia bez smażeniny, grilla czy pieczonych udek, musicie zajadać się surowymi warzywami i owocami zawierającymi duże ilości witaminy C oraz innych antyoksydantów, aby zminimalizować szkodliwy wpływ owych związków powstałych podczas smażenia, pieczenia czy tym podobnie.
Organizm pewne ilości tych szkodliwych związków jest w stanie wydalić. Jednak jeżeli będziecie dostarczać ich systematycznie, dzień w dzień, to niestety z tym nie nadąży i wątroba będzie przeciążona. Warto więc zrezygnować ze smażenia, grillowania, pieczenia czy gotowania w wysokiej temperaturze na rzecz zdrowszych sposobów, w wyniku których powstają bardzo smaczne potrawy. A jaką Wy żywność preferujecie? Jakie metody obróbki? Czy być może jesteście na 100% surowym jedzeniu? Moim zdaniem to jedzenie jest najlepsze. No ale niestety nie każdego na to stać. I nie chodzi mi tutaj o koszta finansowe, ale chodzi mi o mentalność, o podejście, o przyzwyczajenia i trudności w obejściu tego. Chciałabym być na 100% surowym żywieniu, ale również lubię sobie od czasu do czasu zjeść jakąś zupkę, czy na przykład podduszane warzywka. Piszcie zatem w komentarzach. Serdecznie pozdrawiam i do kolejnego filmu. Pa, pa!